Cześć i czołem! Ja jestem Arkunder, a to jest 52. part przygód z Margonem. Dzisiaj sobie wbijemy poziom 148. Wiem, jestem teraz na kazamatach. Jeżeli myślicie, że tu ekspię, to się mylicie. Ja tu nie ekspię, tylko można by powiedzieć questa robię Tuni na 147 właśnie poziom doświadczenia bodajże, na który wbiję sobie spokojnie poziom 148. Już go kończę. Ten quest polegał na dodaniu orków na kazamatach. Został mi tylko jeszcze jeden warlock i quest będzie skończony. Potem jeszcze muszę takiego Gustawa tutaj zabić, ale to już będzie tam pryszcz. No i tak mniej więcej wbijemy 148 level. Tak samo jak level 135 na questie, tak samo teraz będzie na questie. Myślę, że takie level up są trochę ciekawsze niż takie zwykłe expienie. No i już mamy, widzicie, tutaj pokonanego przeklęty zdrajca orków. No to go tutaj sobie zdedamy. Lekniemy się na wszelki wypadek, bo to może być jakiś kozaczek. No to bijemy go. O, obroża tygrysa Tuni. No to widzicie, nawet nie musieliśmy iść na tego, na żadną walkę, nie musieliśmy żadnej walki turowej toczyć z nim, tylko po prostu nam oddał po dobroci tą obrożę. No i tutaj sobie sylniemy te które śmieci, to, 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 to. No i troszkę żeśmy zarobili hajsu. Natomiast teraz, ach, nie tak, nie tak, teraz sobie to... Nie no. Dobra, to. I pięknie. I mamy level up. Tak się wbija, moi drodzy, level upy. Widzicie? Od jakiejś budki dostaliśmy. Co to za budki są? Związane z właścicielem. Chyba sobie dam do depo. Do siły sobie damy tutaj. Dobra. Co może jakieś potki kupimy, bo... Raz, dwa, trzy, cztery. Tak sobie kupimy poty. Chyba sobie, nie wiem, do depo to wsadzę, tak mi się coś wydaje, bo gdzie indziej by to wsadzać. Myślę, że to do depo wsadzę i będę się z tym tutaj pieprzył. Bo i tak są słabsze od Gosa o wiele, wiele, wiele. Z Gosa budki są na pewno o wiele bardziej, są o wiele lepsze po prostu. Nie ma się tutaj co sprzeczać. No tak, tutaj sobie wsadzimy. Ach, ajajajajaj.
Dobra, żeby tutaj teraz troszkę... Może selniemy sobie jakieś unikaty, utulni choćby tak, wiecie, po prostu to wziąć i poselać, albo na przykład to, już jakiś porządek sobie zrobić w tym depo, bo na przykład tych miejsc nie będę takich rzeczy i tak miał na sobie związane, to wszystko można poselać, bo i tak nie będę tego na pewno odwiązywał, bo są te śmieci, nie są za bardzo warte. Może to kuszę zostawię sobie, bo ta kusza troszkę tam jest warta. Tak samo są, tak samo ten łuczek, tą zbrojkę, te budki chyba też są selne, bo są dosyć słabe, wszystko z tych itemków jest słabe. Tutaj są już wszystkie heroiki. Zatrzymamy. Tak. Może zrobimy tak, że po 3 na razie, albo niech będzie tak. I teraz sobie damy tu już tą czapeczkę. No i myślę, że taki tam porządek mamy, jest jakiś tam mniej więcej jest porządek zrobiony. Depo. I teraz można tutaj selnąć wielkie selanie itemków. Zasyłymy, zrobimy tutaj jeszcze sobie dodatek, który włączyłem. Z tego usunę, bo szczerze mówiąc nie jest taki fajny, jak mi się wydawało. Widzicie, mamy prawie całą torbę w unikatach, a tam tylko depo zawalało, a tak sobie przynajmniej troszkę hajsu zarobimy na tych itemkach, co tutaj widzicie mamy. No więc można powiedzieć, że idziemy właśnie te itemy selnąć. Kurde no. Się trochę mylę, co chwilę wchodzę na tę mapkę, dobra. I sobie selniemy. Troszkę kasy zarobimy, najpierw może zacznijmy od tej herostrzały. Pierwszy rząd idziemy. I 278k. No widzicie, zawsze tego hajsu przybędzie. No niezbyt dużo przybyło, ale zawsze coś. Tam te jeszcze możemy, powiedzmy, wypłacimy sobie 300k, potem oddam jak na pewno, bo nie jestem taki... A, co ja zrobiłem, że <laughs> jeszcze zapłaciłem? Nie, ja jestem boski. 653, wypłać. Dobra. To teraz sobie pójdziemy może na Madoka sobie, tak jak po staremu, jak tradycja mówi, żeśmy na parcie, kiedy bijałem 1 czy 5, żeśmy tak samo na Madoka walnęli, tak samo teraz walniemy. Jeszcze tak powiem wam szczerze mówiąc, że zrobiłem taki, ogłaszam taki, jakby powiedzieć można, nie wiem, taki mały konkurs, nie wiem jak to nazwać, że jeżeli zasubskrybujesz mnie, możesz zaproponować mi jakiś filmik, który nagram dla was, od jakiejś tam dedykacji, to ja zapraszam bardzo chętnie. Oj, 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 co to było? Mogłem go tutaj walić, troszkę to spieprzyłem. No ale dobrze, mój rekord to wziąłem mu 6% solo, myślę, że to jest nawet niezły wyczyn.
Na razie myślę, że ten part już dobiega końca, bo biję ten level, to co tam będziemy się mówić. Narka, narka, Arkunder tutaj wbił właśnie 148, więc życzę tam udanego sierpnia, życzę, bo jeszcze na czas jadę z rodzicami teraz. Od środy nie będzie mnie przez 10 dni, a potem już będzie spokojnie, będą filmiki na bieżąco i ogólnie tak myślę, że wszystko będzie fajnie i fajnie, no fajnie i fajnie. No to ja życzę jeszcze raz udanych wakacji, udanego sierpnia i powodzenia, narka.